Witamy tutaj jeszcze w tym starym roku. Hodowla królików Marka z Michałowa. Młodziutkie termondy. Jest tego sporo na ten stary rok. Tutaj samiczka. Ogólnie po właśnie po sprzątaniu klatek. To bardzo ładna samiczka. I też ma młodziutkie. Kolejna klateczka. Młodziaki sianko wcinają. Kolejna samiczka. Nowy rok zapowiada się bardzo ciekawie. To są same maluchy. I tutaj ostatnia klateczka. Tu po świeżo po wykocie. Samiczka. Tam gniazdeczko. Tak się prezentuje z daleka. Tutaj na gospodarza. Tak sobie siedzi ładnie. Pozdrowienia.
Pozdrawiamy wszystkich w starym roku i życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku. A tam pracownik roku.
I tu pracownik roku.
Roku. Pięć roku jeden facet.
O. Szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Czekamy za lajkami i komentarzami.